Witajcie, mam na imię Radek, chociaż od połowy lat 90. zeszłego stulecia wszyscy nazywają mnie Liroy. No wiadomo, taka muzyka w tamtych czasach, trochę wygląd podobny, no i tak mnie ochrzczono. No ale mniejsza z tym. Maski nie będę zbyt często pokazywał, bo nie ma się czym chwalić, więc po prostu daruję wszystkim ten niezbyt przyjemny widok. A dziś chciałbym Wam powiedzieć o moich pozostałych hobby, bo jak już pewnie niektórzy zauważyli na kanale, jednym z moich największych takich zajęć jest offroad. W sumie był, bo ze względów zdrowotnych no niestety musiałem sobie odpuścić rajdy terenowe. No cóż zrobić, czasami tak bywa, że no niestety zdrówko nie sługa. Trzeba sobie po prostu pewnych rzeczy odmawiać. No ale jako że oprócz offroadu mam też inne hobby, więc zawsze jakoś tam ten wolny czas się zabija. I otóż chciałbym właśnie Wam opowiedzieć o pewnych moich właśnie takich pasjach. Jedną z moich pasji jest na przykład tutaj taka książeczka, którą dostałem od pewnego znajomego leśnika, a mianowicie są to miejsca pamięci. Od wielu, wielu lat odwiedzam, tu mamy na przykład zdjęcia z koordynatami, na przykład w województwie łódzkim, właśnie różnych takich miejsc. Aczkolwiek ja już od wielu, wielu lat jeżdżąc po Polsce zawsze odwiedzam takie miejsca związane z pamięcią narodową. Nigdy nie są mi obojętne znaki przy drogach właśnie informujące, że gdzieś tam w jakimś miejscu znajduje się coś takiego jak jakaś mogiła zbiorowa, jakiś pomnik i po prostu nie przejeżdżam obojętnie, zawsze zatrzymuję się. Do tej pory robiłem fotorelacje z takich miejsc, jak nie aparatem, to komóreczką, jak jakieś spontaniczne miejsca mi takie się trafiały. No niestety od 1 kwietnia albumy Google zostały skasowane, a na nich miałem opublikowane właśnie te wszystkie galerie. No i fakt faktem, że była tam dość duża popularność tych albumów. No szkoda bardzo, że to wszystko przepadło. Aczkolwiek stwierdziłem, że skoro jednak jakieś tam były zainteresowania, postanowiłem nagrywać filmiki i odwiedzać te miejsca, w których już byłem, a jest ich sporo. Poza tym ewentualnie jakby ktoś tam miał jakieś takie miejsca gdzieś ukryte w lasach, w polach, To byłbym zainteresowany informacjami na temat takich miejsc, jakieś koordynaty, ewentualnie jakaś historia opowiadająca o tych miejscach. Chyba że ktoś chciałby mnie na przykład osobiście zaprowadzić w takie miejsce, czy nawet powiedzieć kilka słów, to byłbym wdzięczny. W opisie zostawię jakiś tam adres mailowy, kontaktowy, ewentualnie jakby ktoś chciał coś tam zdradzić, jakieś takie rąbki tajemnicy, to byłbym wdzięczny. No i cóż, tak jak już teraz pewnie tutaj żeście też zauważyli na tym stoliku, no, znajduje się pewnych troszkę innych rzeczy. I to jest właśnie moja kolejna pasja, czyli wiatrówki. No już kupę, kupę lat temu zacząłem właśnie tą przygodę z wiatrówkami. W wojsku sobie nie postrzelałem, więc stwierdziłem, że sobie postrzelam chociaż z broni pneumatycznej. Fakt faktem, że w ostatnimi czasy jeżdżę sobie też tam od wielkiego tam dzwonu, ale jednak na strzelnicę do Łodzi, gdzie sobie mogę postrzelać z broni palnej, z amunicji ostrej. No to jest już, jak to się mówi, inny level, inna frajda. No niestety sam nie posiadam pozwolenia na broń, no i takowej nie posiadam. Więc no cóż zostaje? No zostają wiatróweczki. No i tak jak tutaj widzicie, jest tych wiatrówek troszkę. I wszystkie są napędzane gazem CO2. Miałem sprężynowe wiatrówki, no ale one niestety już odeszły do lamusa, jak to się mówi, no starość nie radość. Dałem sobie spokój. No i teraz chciałbym wam tak mniej więcej przybliżyć właśnie coś o tych wiatróweczkach powiedzieć. Pierwszą moją wiatrówką, pistoletem, był taki oto Crosman C11. No to jest już leciwy sprzęt, tak jak widzicie, już troszkę jest nawet zakurzony, bo już wiele, wiele lat z niego nie strzelałem. No niestety kupę, kupę strzałów oddał, w końcu się już zepsuł, mechanizmy nie wytrzymały naporu ciśnienia, strzelania. No i cóż zrobić, no poszedł na półeczkę. No, fakt faktem, mocna wiatrówka, chociaż taka zwykła plastikowa, ale jednak frajda zawsze ze strzelania nią była. Następną wiatróweczką jest Walther cp999 Compact. No już to jest troszkę wyższa półeczka z ruchomym zamkiem. To już jest też na śrut BB 4,46, takie stalowe kuleczki. Znawcy wiedzą, o co chodzi. No fakt faktem, że on już też dogorywa, bo już też było bardzo, bardzo wiele strzałów z niego oddane, no i w końcu już się powoli też poddaje. No ale teraz polecimy sobie kolejną wiatrówką, no ta jest już dość duża. Jest to Gamo PT85, oczywiście też jest z ruchomym zamkiem, czyli z blowbackiem. Z tym, że ona już jest na śrut Diabolo, tak zwany śrut ostry. Tutaj jest taki magazynek wianuszkowy, po 8 sztuk z każdej strony, bo tak czy do tego od Waltera, czy do Crossmana wchodzi po 18, chociaż tak samo też tutaj mamy CZ-eczkę, do CZ-ki też wchodzi 18 tego metalowego okrągłego śrutu, a ta jako w sumie jedyna do tej pory w mojej stajni, no była właśnie już na ten ostry śrut. Fajna zabawka, bardzo mocno strzela. Znajomi, którzy też tam uczestniczyli w strzelaniach z broni palnej na strzelnicach, biorąc do ręki tą wiatrówkę, strzelając te pierwsze kilkanaście strzałów, gdzie jeszcze kapsuła jest pełna CO2, mają po prostu wrażenia wręcz no, orgarmistyczne, że tak się wyrażę, bo bardzo, bardzo jednak ta wiatrówka przypomina już strzelanie z broni palnej. No i cóż, teraz jeszcze chciałbym się pochwalić, bo właśnie dzisiaj zostałem szczęśliwym właścicielem nowej wiatróweczki i jest to CZK. I właśnie dlatego akurat teraz do niej zmierzam, a nie do tamtej CZ-ki, ponieważ ta CZ-czka właśnie jest na tej samej zasadzie zrobiona jak... O, tak ona wygląda. Tutaj mamy do niej magazynek. I okazuje się, że konstrukcja tego urządzenia też ma oczywiście blowback. Konstrukcja jest łudząco podobna do tego Gamo. Nawet z tego, co zauważyłem, magazynek jest no, praktycznie identyczny. No nie wiem, zobaczymy. Ja będę testował to, bo jeszcze nie strzelałem z tej wiatrówki. Okaże się w praniu, bo tak jak patrzyłem sobie tak na pierwszy rzut oka właśnie no ten z Gamo jest no, praktycznie identyczny. Zobaczę, ja sobie jeszcze je tak dokładniej rozpatrzę, porównam, może spróbuję sobie postrzelać i zobaczymy. No fakt faktem, właśnie też zauważyłem taką tendencję właśnie na przykładzie tego Crossmana. Otóż kiedyś właśnie też jakieś pistolety były, tylko nie pamiętam dokładnie które, czy to nie były czasem Beretty, które miały identyczny magazynek właśnie. No Toczka w toczkę, jak to się mówi. I na przykład ten był o połowę tańszy niż ten oryginalny, ale to jest chwyt marketingowy, bardzo często stosowany obecnie na rynku, że właśnie coś się wytwarza i to jest tylko i wyłącznie do tego i koniec. No i potem ludzie płacą po prostu duże pieniądze. Ale mówię, na razie nie jestem pewien, przetestuję, sprawdzę, zresztą w kolejnych filmikach będę tak już bliżej przedstawiał te wiatrówki. A teraz moja starowinka, chociaż no ona w sumie jest jedną z młodszych moich wiatrówek, CZ CZ70P07, 7507 Duty, też oczywiście z blowbackiem. Bardzo fajna wiatróweczka, no z niej najwięcej strzałów oddałem z tych praktycznie chyba wszystkich pistoletów, bo no najwięcej wytrzymuje. Jest twarda, że tak się wyrażę. Mam nadzieję, że tamta wiatrówka, bo to jest akurat tej samej firmy, z tym, że no tak jak mówię, no konstrukcyjnie jest to troszkę inaczej rozwiązane, bo ta też jest właśnie na ten śrut okrągły, a ta już jest na śrut ostry. Zobaczymy, okaże się w praniu, jak to się będzie sprawowało. Oczywiście, a tutaj mamy na przykład kapsułkę, taką 12-gramową, to właśnie takimi kapsułami jest zasilana każda z tych wiatróweczek pistoletowych bez względu na rozwiązanie. No i cóż, teraz przejdziemy może do takich już no, większych wiatróweczek na CO2. I to już zaczniemy może od tej, którą pierwszą zakupiłem sobie kiedyś tam dawno, dawno temu, używaną. Bo no, szczerze mówiąc, takie sprzęty nowe kosztują ogromne pieniądze i po prostu nie byłoby mnie stać na zakup nowej. Ale zawsze jakieś okazje się trafiały, no i się kupowało. Te już są zasilane kapsułami 88-gramowymi. To już jest coś takiego, z tym, że no, te kapsuły są też dość drogie i dużo ludzi właśnie potem odsprzedaje takie wiatrówki ze względu na koszty właśnie użytkowania, a głównie właśnie chodzi, chociaż śrutów one też bardzo dużo wysyłają w świat, jak to się mówi, ale już same kapsuły są dość drogie. No ja miałem okazję w sumie zaraz po zakupie Hammerliego kupić sobie za śmieszne dosłownie pieniądze, za bezcen, butlę 6-kilogramową z CO2, z przetoczką od razu i z kapsułami wielokrotnego ładowania. To jest na przykład taka kapsułka. Ładuje się oczywiście wszystko zgodnie z zasadami bezpieczeństwa. Zawsze mam wagę, nigdy nie przeładowuję, z reguły dobijam tak do 80 gramów, więcej nie ma sensu w sumie, bo to te kilka strzałów to nie rzutuje. Także wolę sobie mniej naładować. Niektórzy nazywają te wynalazki bombiczkami, że tam komuś gdzieś kiedyś coś tam wybuchło.
Nie wiem, ja tyle lat używam i nigdy mi się nic takiego nie wydarzyło w żadnej z wiatrówek. Fakt faktem, wszystko też zależy od użytkowania. Jak ktoś będzie gdzieś na słońcu trzymał w gorącym miejscu, zwłaszcza gdzieś w samochodzie, no to wiadomo, że nawet i zwykła butla mogłaby nie wytrzymać, a co dopiero jakaś tam przerabiana z zaworkiem zamontowanym. Ja, tak jak mówię, zawsze, zawsze gdzieś tam są one schowane, nigdy nie leżą na wierzchu i tyle lat używam i nigdy nie było z nimi żadnego problemu. No i cóż, teraz może zaczniemy właśnie od tego Hammerliego airmagnum850. Fakt faktem, że to jest już jakby troszkę nowsza wersja, wcześniej była to marka Umarex. Tutaj mamy do niej takie magazynki na 8 sztuk śrutu ostrego Diabolo. No bardzo fajna zasada działania, podobna jest jak w sztucerze, trzeba za każdym razem przeładowywać. 8 strzałów, tak jak wspomniałem, bardzo fajna, oryginalna lunetka daje radę, oryginalny tłumiczek, zresztą tak samo oryginalny bipod, tak zwany zestaw XT to się nazywa, z tego co pamiętam. No i cóż, no wiele, wiele radości sprawia strzelanie z niej, bardzo celna. Miałem nawet kiedyś tam testować ją na dalsze dystanse i nawet na 70 metrów, tak się pochwalę, udało mi się zestrzelić dwulitrową bańkę po płynie do spryskiwaczy. No ale to już jest, no jak to się mówi, na granicy donośności, nawet tam krzywdy tej bańce nie zrobiła, ale mimo wszystko fakt, że trafienie się odbyło, no już zostaje w serduszku na zawsze. I jest to dość radosne. Kolejną moją wiatróweczką, z której jestem najbardziej zadowolony, jest to wiatrówka Beretta cx 4 Storm. No jest to już taka bardziej taktyczna, do taktycznej zabawy wiatróweczka. Magazynek na 30 sztuk ostrego śrutu Diabolo, fajny taki przykręcający się. No powiem szczerze, że jestem naprawdę, naprawdę zadowolony z tej wiatrówki. Już też wiele tysięcy strzałów było z niej oddane i każdy nawet jak też tak tutaj rozrywkowo sobie przyjedzie postrzelać do mnie, no jest zadowolony, że jest, mimo że tak wygląda troszkę plastikowo, ale naprawdę i szybkostrzelność, celna w miarę, na 30 metrów można puszeczki jeszcze zgarniać, bo ja też głównie strzelam do puszek, nie strzelam tak bardzo do tarcz, ewentualnie chyba że tarczóweczki robię wtedy, gdy na przykład ktoś przyjedzie zgrać lunetę, ewentualnie tak sobie postrzelać do tarcz, z tym, że no to już akurat te wiatrówki to są takie, mówię, bardziej taktyczne, ta i ta kolejna. Do szybkiego strzelania głównie ustawia się tam, dajmy na to 30-40 celów, dwa magazynki po 30 sztuk i ile się strąci, tyle się strąci. No akurat mówię, ta beretka jest w miarę celna, całkiem, całkiem fajnie sobie radzi. Ja, tak jak mówię, no jestem z niej bardzo zadowolony. Ostatnią z wiatrówek, którą też jakiś czas temu używaną nabyłem oczywiście, jest Sig Sauer MCX. No powiem tak szczerze, że troszkę się rozczarowałem, że jednak troszkę słabiej się sprawuje od Beretty, zwłaszcza jeśli chodzi o szybkie strzelania, że przy tak zbyt szybkim strzelaniu potrafi tam na przykład opuścić jakiś śrut albo się przyciąć. Nie wiem, chyba że to może już jest wina tego egzemplarza, ale gdy tak się w miarę równo, niezbyt szybko strzela, daje też dużo frajdy. No przede wszystkim jest to takie na styl amerykański już wytworzone urządzenie. Miałem okazję kiedyś na strzelnicy na ostro strzelać z karabinka Smith & Wesson MP15. No i w sumie wtedy zakochałem się w ala amerykańskich sprzętach, ich budowie, strzelaniu, zwłaszcza z celownikami przeziernnikowymi. No i po prostu musiałem nabyć taką wiatróweczkę. No mówię, no akurat może ona aż taka super jak Beretta nie jest, ale też daje dużo radości. Można sobie poćwiczyć. Szybkie strzelania, takie właśnie bardziej dynamiczne. Super sprawa, polecam. Z tym, że no to też trzeba, jak to się mówi, troszkę tam podopracowywać. No ja oczywiście też już mam założone mocowanie zawiesia, szyny Picatinny pozakładane do latarki na przykład, bo tak jak widzicie tutaj latareczki taktyczne mam, czy przy Hammerlim, czy przy Beretce, bo nocami czasem też fajnie jest postrzelać, pobawić się. No i cóż, no. Na razie to byłoby tyle. W kolejnych filmikach będę bliżej Wam przedstawiał takie te wiatróweczki. Tak samo wedle możliwości finansowych i czasowych będę odwiedzał, tak jak wspomniałem, te miejsca historyczne. Będę właśnie nagrywał filmiki i wrzucał na YouTube'a. Mam nadzieję, że komuś się to spodoba. Będzie mi bardzo miło, jeśli ktoś będzie dzielił takie same pasje jak ja. Ewentualnie, bo też na Facebooku bardzo często ludzie są ciekawi właśnie konstrukcji przeróbek w moim Suzuku. Także może kiedyś też nagram filmik o przerobionych kołach, zawieszeniu z POA.
i innych tego typu wynalazkach. No ale to też kwestia będzie pogody, bo na razie pogoda nas nie rozpieszcza. No i tutaj no, trzeba tak bardziej stacjonarnie, jak to się mówi, ewentualnie coś nagrać. Także na razie już kończę, nie truję więcej. Pozdrawiam wszystkich. No i cóż, do następnego.